W Green Canoe Wnętrza pochylimy się dziś nad tematem drzewek świątecznych. Które są najlepsze, które najpiękniej pachną i które będą najbardziej trwałe. Witajcie na pokładzie, zielonym pokładzie Green Canoe. Zaczynamy! Temat świątecznych drzewek, tego, które jest w mojej opinii najlepsze, które będzie najbardziej trwałe, które ja lubię najbardziej, pojawia się na Green Canoe od wielu, wielu lat, w takich naszych trochę prywatnych rozmowach instagramowych. Pomyślałam sobie, że najlepiej będzie, jak ja w ogóle nagram odcinek, pokażę Wam różne drzewka i opowiem trochę o ich właściwościach, opowiem o tym, które my najczęściej wybieramy, a na końcu jeszcze trochę zastanowimy się nad tematem, czy drzewko prawdziwe, naturalne, żywe, czy sztuczne. Zaczniemy w ogóle, słuchajcie, od oferty, tak? Co my mamy w ogóle do wyboru, jakie drzewka najczęściej pojawiają się nie tylko w Polsce, bo myślę, że tak naprawdę w wielu krajach. I w mojej opinii takim najczęściej spotykanym drzewkiem świątecznym, które dekorujemy i zapraszamy do naszych wnętrz, jest świerk pospolity. Świerk, który jest ogólnie bardzo szeroko dostępny, mam wrażenie, że jest najtańszy, jeśli chodzi o ofertę sprzedawców choinek, takich tych sprzedawców przedświątecznych. I tak jak widzicie tutaj na tej gałązce, on mniej więcej tak wygląda. Bardzo ażurowe drzewko. Minusem tego drzewka są na pewno kłujące igły. Igły świerka, świerku pospolitego rzeczywiście no, kłują dość mocno. Może być to problemem, jeśli mamy bardzo małe dzieci, które chcą same dekorować i zawieszać różne dekoracje, no bo rzeczywiście kłują te igiełki. Problemem tutaj przy tym świerku może być również trwałość, bo w mojej opinii to będzie drzewko, które najszybciej nam zgubi igły, najkrócej jakby sobie radzi w domu, zwłaszcza jeśli nie jest drzewkiem w donicy, bo jeżeli kupujemy świerk w donicy, taki od początku hodowany i później możemy go przesadzić, to, to jeszcze nie jest tak źle. To powinien wytrzymać, jeżeli oczywiście będziemy podlewali. Natomiast jeśli jest to drzewko ścięte, to w mojej opinii te igły spadną najszybciej. Plusem tego drzewka jest zapach. Świerk pospolity ma bardzo charakterystyczny, żywiczny, taki właśnie iglasty zapach, mocno wyczuwalny, który ja osobiście bardzo, bardzo lubię. I właśnie te, te gałązki takie świerku, świerku pospolitego, jak również sosny, o której będę też dziś opowiadała, bardzo często były w dawniej w naszych domach stosowane jako podłaźniczki albo jutki. Ja wiele razy Wam o tym opowiadałam, to były takie dekoracje, które się podwieszało pod sufit w domach, głównie na wsiach, i które pięknie bujały się w momencie, kiedy gospodarz wchodził do domu, ten ruch powietrza bujał właśnie tymi gałązkami i właśnie te różne olejki eteryczne, właśnie świerkowe, wchodziły do domu. Lubię bardzo zapach właśnie świerku pospolitego i nawet jestem w stanie nie raz, nie dwa już przymknąć oko na te opadające igły. U mnie bardzo często świerk pospolity jest właśnie w wazonach. I skoro mówimy już o tym drzewku, to chciałabym jeszcze pokazać Wam inspirację, jeśli chodzi o dekorację. Co pasuje do świerku pospolitego, jeśli chodzi o ozdoby? Na pewno ozdoby typowo naturalne, czyli takie, które zrobimy sami, które, nie wiem, są wykonane na przykład z plasterków pomarańczy, z orzechów malowanych, z różnych papierowych takich ozdób robionych nawet przez nasze dzieci. Myślę, że świerk pospolity tego typu sielskimi ozdobami bardzo mają się w parze i bardzo się lubią i świetnie to będzie wyglądało. I również ozdoby w stylu skandynawskim, tak szeroko to nazwijmy, czyli właśnie takie troszeczkę minimalistyczne, mocno bazujące na światełkach, tylko na jednym rodzaju dekoracji, również takich mocno związanych z naturą, też będą świetnie wyglądały. Drugim świerkiem, który jest również często widziany w naszych domach, jest świerk kłujący, który, jak sama nazwa mówi, <laughs> też kłuje, ale jego wyróżnikiem są takie charakterystyczne, bardzo srebrne igiełki w srebrnym wybarwieniu. U nas jest on tutaj właśnie w wazonie, tak jak widzicie z tyłu. Przepiękny świerk, który również bardzo ładnie, choć wydaje mi się, że delikatniej już pachnie, który również ma igły kłujące, ale uwaga, z mojego doświadczenia wynika, że on dłużej wytrzymuje we wnętrzach, czyli te igły świerku kłującego będą dużo później opadały. No i przez to, że ma też takie charakterystyczne, błękitnawe, srebrne wybarwienie, przepięknie wygląda na przykład do białych i srebrnych dekoracji. Wydaje mi się, że to do-, dobrze pasuje. I tego typu świerki świetnie wyglądają w, przy połączeniu tych dekoracji bardzo naturalistycznych, takich właśnie sielskich, bardzo romantycznych też powiedziałabym, z dekoracjami typowo choinkowymi, takimi, wiecie, już mocno strojnymi, wprowadzającymi bardzo taki odświętny charakter do domu. Trzecim drzewkiem, które bardzo często, myślę, widzimy w Polsce i które są w mojej opinii najdroższą opcją, ale jest to związane też z tym, że no, wygląda to drzewko tak, jak wygląda, jest jodła. Jodła, którą bardzo często ostatnio widzę, że zapraszamy do naszych domów, która jest bardzo puchatym, fajnym drzewkiem z dużą ilością igliwia, które, uwaga, najmniej kłuje tak naprawdę z tych wszystkich. W mojej opinii wręcz nie kłuje w ogóle. Też ma przepiękne wybarwienie. Może być właśnie od takiej soczystej zieleni aż po taką wpadającą troszeczkę w zimniejsze tony. Ja jodłę bardzo lubię i uważam, że to jest bardzo wdzięczne drzewko do dekorowania.
I drzewko, które jak żadne inne przyjmie te dekoracje bardzo eleganckie, wręcz w stylu amerykańskim, o którym też opowiadaliśmy w zeszłym roku. Tu Wam pod spodem podlinkujemy ten odcinek o różnych stylach dekoracyjnych. Właśnie do jodły pasują takie typowe dekoracje świąteczne, strojne mocno, też monochromatyczne, czyli tam te wszystkie drzewka, które są utrzymane w jednym tonie, w jednej gamie kolorystycznej, to jodła, słuchajcie, nadaje się do tego, myślę, jak żadna inna zieleninka. Jodły są najmniej chyba pachnącym drzewkiem ze wszystkich, więc jeżeli Wam mocno zależy na tych związkach eterycznych, no to nie wiem, czy jodła będzie najlepszym wyborem. Być może wtedy nad świerkiem się warto pochylić, ale jeśli raczej skupiacie się na tym, żeby drzewko było bardzo trwałe, bo właśnie jodła jest najtrwalszym drzewkiem, te igły praktycznie, no może nie powiem, że w ogóle nie opadają, ale naprawdę w bardzo małej ilości w stosunku do świerków, o których mówiłam. Dlatego myślę, że mimo że jest najdroższą opcją, jest coraz częściej wybierana i zapraszana do domów. Ze względów dekoracyjnych raz, ze względów trwałości igieł dwa. Ja to zobaczcie, mam takie duże gałęzie jodłowe i widać, jakie one są puchate. Mamy jeszcze czwartą opcję, o której chcę bardzo opowiedzieć, bo ja ją pamiętam z domów mojego dzieciństwa, u moich babć, czyli po prostu sosnę, choinkę i właśnie na, tako, na takie drzewko mówiło się choinka. Drzewko sosnowe, zazwyczaj to były drzewka hodowane w donicach, takie, wiecie, niewielkiej wielkości albo ścinane przy jakichś tam zagajnikach przydomowych dawniej na wsiach. Sosny, które tak jak widzicie są ażurowe, nie mają za dużo tych gałęzi, w związku z czym przyciągają specyficzne dekoracje, już takie bardzo, ale to bardzo sielskie, naturalne, takie jakieś pojedyncze, wiszące, bo tam za dużo nie można w jednym miejscu powiesić. Myślę, że też dużo ludzi coraz częściej widzę, że wraca właśnie do tych choinek sosnowych, do drzewek sosnowych, zwłaszcza tych takich nie za dużych, gdzie można przepięknie łańcuchy wyeksponować, na przykład te, które nasze dzieci zrobiły w szkołach, gdzie można wyeksponować jakieś pojedyncze, duże bombki, sople wiszące, takie delikatne. No i sosna przepięknie pachnie. To jest właśnie te związki eteryczne, które czujemy w sośnie. Zresztą wszystkie, zobaczcie, syropy sosnowe, które są robione z pędów młodej sosny, którymi się teraz właśnie raczymy w takim okresie przeziębieniowym. Też przepięknie pachną właśnie takim pięknym, zielonym igliwiem, który nam się jak nic innego kojarzy z tym świątecznym czasem. Jak widzieliście, mieliśmy tu cztery różne drzewka, cztery różne rodzaje igieł z różnym natężeniem trwałości, że tak to powiem, i z różnym natężeniem zapachu. No i teraz słuchajcie, ta odpowiedź, które drzewko jest najlepsze, no to, które, na którym Wam najbardziej będzie zależało, jeśli chodzi właśnie o te właściwości. Bo jeżeli mamy małe dziecko, które chce samo wieszać, uczestniczyć z nami w tym dekorowaniu, to wydaje mi się, że jodła będzie najlepszą opcją, że dziecko się nie pokuje, nie przestraszy się, będzie naprawdę miało przyjemność z dekorowania tych jodłowych drzewek. Jeżeli bardzo zależy nam na tym, żeby w domu pachniało po prostu, wiecie, takim świątecznym igliwiem, no to świerki. Czyli świerk ten pospolity wydaje mi się, że będzie taką najfajniejszą opcją właśnie z, jeśli chodzi o aromaterapię, albo sosna, to też jest drzewko, które nam przepięknie będzie pachniało. Dekoracyjnie, jeśli bar- bardzo duże ma to dla nas znaczenie, żeby choinka była taka strojna, bardzo elegancka, jodła, a jeśli raczej oczekujemy takich sielskich świąt, bardzo domowych, ciepłych, świerki, <laughs> albo właśnie ten kłujący, albo świerk pospolity. Tu trzeba, słuchajcie, już wyważyć, na czym nam bardziej zależy. Żadno drzewko nie da nam oczywiście wszystkiego, żadno nie będzie stało nie wiadomo ile, pachniało, nie ma takiej opcji, musimy tutaj troszeczkę sobie polawirować. Pytaliście mnie również, co my najczęściej wybieramy, jaki jest mój wybór. Bardzo różnie, słuchajcie, bardzo różnie wybieramy. W zależności od tego, na co mamy ochotę danego roku, właśnie sięgamy po jakieś konkretne drzewko. Jak mamy ochotę na bardziej sielskie, takie domowe święta, wiecie, takie jak dawniej, no to świerk koniecznie. I bardzo w ogóle lubię te różne choinki świerkowe, drzewka y, świerkowe. Jeżeli mam ochotę na taką bardziej elegancką wigilię i święta, no to wtedy kupujemy jodłę. Jest jeszcze jeden temat dotyczący tego, które drzewko lepsze, czy żywe, czy sztuczne. Ja nie ukrywam, że nie mamy sztucznych choinek w domu. Mamy ogród, do którego lądują później nasze wszystkie drzewka, czyli nie są to takie drzewka, wiecie, bardzo rzadko kupujemy takie ścinane, raczej staramy się kupować drzewka w donicach i tak naprawdę przez te wszystkie lata nie przyjęło nam się chyba jedno, które zasadziliśmy. Znaczy przyjęło się, ale tak lichutko tam sobie radziło. Natomiast te mniejsze zwłaszcza, hodowane w donicach, bo to widać, czy drzewko było od początku prowadzone w donicy, czy po prostu ma ucięte korzenie i jest tak, wiecie, na siłę do tej donicy wsadzone. Te mniejsze drzewka spokojnie sobie potem radzą. Ważny jest jeden element, żeby później, jak już rozbieramy to drzewko w domu i je gdzieś, nie wiem, wystawiamy, czy na balkon, czy do jakiegoś takiego zimniejszego miejsca, żeby pilnować podlewania, bo większość drzewek pada tak naprawdę przez to, że my po świętach nagle tak jakbyśmy zapominali o tych drzewkach. One nie są podlewane, nie patrzymy, jaki jest stopień wilgotności podłoża w tej donicy, no i stąd jest potem problem. Ja bym raczej wybrała opcję drzewka żywego, ale pod takim warunkiem, że z tym drzewkiem dalej się coś zadzieje. Jest jeszcze jeden fajny pomysł, który już od kilku lat widoczny jest w Polsce i myślę, że jest naprawdę genialny.
Zwłaszcza do miast, właśnie do mieszkań, jeżeli no nie macie co później z tymi drzewkami zrobić, a mam na myśli wypożyczalnię choinek. Taki trend, który u nas jest coraz bardziej popularny i myślę, że jest bardzo proekologiczny, bo jedno drzewko może wiele lat służyć, właśnie wypożyczane, może uszczęśliwiać wiele rodzin, wracać później do tej wypożyczalni, no i spełniać dalej swoją funkcję, a na końcu być gdzieś właśnie zasadzone, na przykład, nie wiem, w jakiejś przestrzeni leśnej czy parkowej. Pomyślcie o tym. Ceny kupna a wynajmu są bardzo porównywalne, a my nie mamy problemu, po prostu oddajemy później to drzewko i ono sobie dalej jeszcze tą swoją rolę pełni. Są oczywiście jeszcze opcje tych sztucznych choinek. One są właściwie w tej chwili jeden do jednego bardzo pięknie robione, bardzo podobne do tych takich naturalnych. Można się zastanowić, jeżeli planujemy zakup jeden na właśnie całe nasze życie, że ta choinka będzie co roku wyjmowana i będzie cieszyć nasze oko, to być może jest to no, opcja warta pochylenia się. Napiszcie w ogóle, jak jest u Was, co Wy wybieracie, czy wolicie żywe choinki, czy wolicie sztuczne, które z tych styli, które dzisiaj oglądaliśmy, są w Waszych domach. Czy Wy widzieliście tutaj, powiedzmy, że swoją choinkę taką bardzo podobną? Bardzo jestem ciekawa, jaki to będzie procent wśród naszych widzów, ile będzie miało takie bardziej eleganckie choinki, ilu z Was y, raczej wybiera te sielskie klimaty i takie bardzo ciepłe święta i właśnie ozdoby naturalne. Naprawdę jestem bardzo tego ciekawa, jak to wygląda. Ja Was bardzo, bardzo dzisiaj pozdrawiam, tak świątecznie, zielono. Czekam na te wszystkie Wasze komentarze. Poproszę oczywiście o nie. Dla nas to jest bardzo ważne. Buduje nam to pięknie algorytmy YouTube'owe i pozwala kanałowi się rozwijać. Także z góry serdecznie dziękuję za Wasz komentarz, choćby to było tylko serduszko. Wiecie, że my teraz widzimy się dużo częściej, więc ja nie będę się żegnała tak, wiecie, na kilka dni, bo dosłownie za chwilę praktycznie się widzimy. Dziękuję za ten dzisiejszy świąteczny, zielony, pachnący czas, bo nam w redakcji tu przepięknie pachnie. Wysyłam Wam troszeczkę tego zapachu i do zobaczenia.